Jaka dziwna jaskinia! Tak, urządzona jak chińska pagoda. Te rzeczy nie są z Chin Kudłaty, ale z tybetu. Tak, na pewno śnieżny duch tu nie mieszka. A więc kto? Hmm. Hmm. Może się dowiemy, jak uderzę w gong. Kto się ośmielił wejść do świątyni Fulungci? Hmm. To może zabrzmi głupio, ale śledziliśmy śnieżnego ducha. Tak, myśleliśmy, że tu wszedł. On chyba na mnie wierzy. Ja wiem, że mówicie prawdę, bo to mnie ściga ten śnieżny duch. Ciebie? Tak. Wiele lat temu w Tybecie stanąłem twarzą w twarz z bestią znaną jako idyki. Przeskoczyłem szeroki wąwóz i schroniłem się na skalnej półce. Ale to nie był ostatni raz, kiedy go widziałem, bo jego duch powrócił, aby się zemścić. Musiałem uciekać, by ratować swoje życie. I teraz, po tak wielu, wielu latach, śnieżny duch znów mnie znalazł. O Orety, już nas dopadł. Nie bójcie się. To jest tylko wielki biały wilk. O! O! To jest tylko wilk? Tak, to mój przyjaciel. Ja go karmię, a on mnie broni. Przyszedł właśnie po swoją kość. Kość? Mam wrażenie, że ten śnieżny duch szuka nie tylko ciebie. Dowiemy się, o co mu chodzi.